Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Toyota Avensis z 2009 roku produkcji z silnikiem benzynowym 1.6 o mocy 132 koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Avensis do tej pory przejechała 130 tysięcy kilometrów, jest to przebieg w 100% potwierdzony.
Będzie 17:15.
Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.